Za chwilę początek roku szkolnego i właśnie dzięki Caritas dla niektórych będzie to szczęśliwy początek, bo choć mogli się tego nie spodziewać, to do szkoły pójdą z nowymi plecakami.
I podręcznikami również, dlatego że przeprowadzamy dwie akcje. Jedną to jest związana z plecakami. Postanowiliśmy w tym roku postawić sobie taką poprzeczkę, że tych plecaków będziemy rozdawać 300. Wszystko dzięki darczyńcom. I każdy, który zakupi, przez internet to się wszystko dzieje, to bardzo fajna forma. Każdy, kto zakupi taki plecak, od razu staje się sponsorem tego plecaka dla dziecka, które znajduje się w trudnej sytuacji materialnej. A obok oczywiście jest cała szpalta podręczników, które można dobierać i które można z Caritasu zabrać dla dzieci. Wystarczy mieć tylko spis. Na dzisiejszy dzień tych podręczników już poszło ponad 1000, także sporo dzieci skorzystało z tego i sporo rodziców ma ulgę taką finansową, jeżeli chodzi o zakup podręczników. No i plecaki, które będziemy rozsyłać po całej diecezji, a wierni naszych parafii będą je wypełniać przyborami szkolnymi, no to też będzie wielkie, wielkie wsparcie dla ubogich rodzin i dzieci, które pójdą z radością i z dumą do szkoły, bo my wiemy doskonale, że 1 września nowy plecak na plecach i nowe podręczniki, nowe zeszyty, nowe przybory, to jest taka duma każdego dziecka.
No tak naprawdę potrzeba niewiele, bo to niespełna 30 zł.
Tak, bo te plecaki są naprawdę tak zorganizowane, żeby one służyły cały rok. I rozmawialiśmy z firmą, która organizuje dla nas te plecaki, u której kupujemy te plecaki, że mają to być plecaki mocne, dlatego że one nie są jakby też Caritasem obszyte, ale dziecko i rodzice wiedzą, że ten plecak jest z Caritasu i żeby w czerwcu mówiło nadal to dziecko, że to naprawdę to był dobry plecak, dobrze, dobrze uszyty i dobrze i mocny plecak, który służył temu dziecku przez cały rok, więc niespełna 30 zł i plecak na cały rok to jest, myślę, że dobra inwestycja.
Tak jak ksiądz mówi, pomagamy za pośrednictwem internetu. Jak dokładnie?
Wystarczy wejść na stronę internetową Tornister Marzeń, www.tornistermarzeń.pl i tam już poszczególne stopnie do zakupu plecaka są już zapisane i można tam rzeczywiście skorzystać z tej możliwości internetowej.
Wciąż udzielane są także bezpłatne porady prawne, zresztą już nie tylko w Częstochowie, bo to wyszło poza granice miasta. Co prawda obecnie trwa przerwa w związku z wakacjami, ale już niebawem ruszają zapisy.
Tak, po raz, no, znowu zaczynamy właściwie po 20 sierpnia zapisywać chętnych na porady prawne. Widzimy ogromną potrzebę tego, bo bardzo dużo ludzi przychodzi już. Na początku zaczynaliśmy od jednego dnia. Dzisiaj już widzę, że jest potrzeba co najmniej 2 dni w Częstochowie.
Ale jest jeszcze Myszków, jest jeszcze Zawiercie, Wieluń, Pajęczno, więc w tych miejscach jeszcze można, sięgając do strony znowu naszej internetowej www.caritasczes.pl, zobaczyć, na której ulicy kto świadczy te porady prawne. Oczywiście one są wszystkie nieodpłatne.
Dziękuję księdzu za rozmowę.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam.
A Państwa zapraszam na kolejny program już za tydzień. Do zobaczenia.